Szkody to są mało istotne. To, co przeżyłam i widziałam. Bo musiałam z dziećmi, z teściową uciekać, bo bałam się, że się wszystko spali. Na początku, że mi wybuchł po prostu ciągnik w garażu, bo brama cała tak chodziła, tak się trzęsło, wszystko w domu się trzęsło. Ja mówię do teściowej, co się stało? No chyba wybuchł ciągnik w garażu, no bo co innego, to był taki hałas. Na początku był huk, później był hałas i żeśmy nie wiedzieli, co się dzieje. Biegałam po domu w jedną stronę, w drugą, później mówię, no wyszłam, zajrzę na dwór, bałam się nawet tych drzwi otworzyć. I tak spojrzałam w prawo, patrzę, a tam straszny ogień. Ja mówię, no nic, no gaz wybuchł, no na pewno gaz, tylko gaz. Zaraz sobie pomyślałam, że gaz. No i nic, żeśmy znowu później w domu biegali też tak samo.
Brała pani jakieś potrzebne?
Nic nie brałam, bo nie myślałam o niczym, tylko o tym, żeby uciekać, bo nie wiadomo co by było. Ja myślałam, że to za mną się pali u sąsiada, że tam wybuchło to, nie że po drugiej stronie, bo tak było u mnie na podwórzu widać. W papciach, dzieci bez kurtek, bez niczego, no żeśmy ładowali się do samochodu i uciekali. To było wszystko. I później żeśmy czekali na połowie ulicy Ostrowskiej aż do wieczora. No, noc żeśmy spędzili u rodziców, bo w domu nie wolno było zamieszkać, ani zwierząt nie mogliśmy nic oprzątać, ani nic, bo nie wolno było wejść, no po prostu. To jest szczęście w nieszczęściu, że dużo osób nie było w tych domach. Bo jeżeli one by były, no tam ta pani z dzieckiem, sąsiadka, no uciekała i to jest dla niej, no jestem bardzo, to nie umiem tego wyrazić, że ona tak uratowała to dziecko.
Wizualnie on nie został uszkodzony. Dzisiaj zobaczyłam, że mur jest popękany, tynknie. No nie wiem, nie znam się na tym, ale myślę, że coś na pewno ucierpiał, bo huk był straszny. Po prostu, no i drżenie, ziemia po prostu też jakoś tak drżała, także na pewno jakoś fundamenty, tylko no trzeba fachowca teraz, który zna się, jak to będzie wyglądać, bo to może on dzisiaj stać, ale nie wiem, co będzie z nim za 5, za 2 lata czy za pół roku, nie? Wszyscy żeśmy przeżyli, no bo ja uciekałam z wnuczką, synem, wywoziłam jej tam do moich teściów, chciałam wrócić do córki, po córkę, droga była odcięta, był pożar, nie wiedziałam, jak się do nich dostać, gdzie ich w ogóle znaleźć, nikt nie odbierał telefonu, tyle komórek, prawie 6 osób, a nikt nie odbierał, no ale nikt nie zabrał komórki, dopiero drogą okrężną do nich dotarłam i szukaliśmy, pytałam się ludzi, no ten się znalazł, tamten się znalazł, no i było wszystko okej, nie?
Jak pani zobaczyła te wielkie płomienie, co pani pomyślała?
No nic, że nas za chwilę nie będzie, że trzeba uciekać jak najdalej, bo nie wiadomo, czy dom za chwilę ziemia się nie obsunie, czy nie runiemy, czy na nas coś nie spadnie, nie? Wszyscy mówią, że wszystko jest zabezpieczone, że wszystko jest zrobione. No, właśnie w to nie wierzę, po tym zdarzeniu nie wierzę.
Wierzy w to pani?
No i teraz człowiek będzie żył z tą obawą, że puknie, stuknie coś, to człowiek będzie chodził i nie wiadomo, czy czasami po prostu no, coś się nie powtórzy, nie? Oby się nie powtórzyło i nikomu tego nie życzę, no i nie wiem, no gdyby były pieniądze, to na pewno człowiek by zostawił to wszystko i poszedł gdzieś dalej, no ale wiadomo, że Ostrów jest miastem bardzo bez pracy, no ludzie zarabiają niskie emerytury, wystarcza to tylko na przeżycie miesięczne i to trzeba jeszcze bardzo dużo oszczędzać, także musimy ratować się tym, co nam zostało i to, co nam ludzie poprzynoszą. Bo ludzie naprawdę mają bardzo dobre serce, to, że jestem
Właśnie, co potrzeba, zwłaszcza tym pani bliskim?
moim bliskim, no potrzeba po prostu, no jak będzie to spalone, no to odzież, kołdry, pościele, no tam
Widzieliśmy, że już ludzie część pościeli poprzynosili.
już jest pościele, już są rzeczy, już są buty, już jest woda, już jest jedzenie. No, nawet nie wiem, ile tego jest, bo tego jest dużo, także naprawdę
Meble pewnie też. Właśnie państwo, bo oni już to odbierali, czy na razie się czeka, aż się uzbiera jakaś część?
nie, już po prostu przywozili nawet sami do domu, sami dzwonią, gdzie wam przywieźć, co wam jeszcze brakuje.
Także z telefony po prostu sami, nie? No, a wczoraj tam jeszcze byliśmy w ośrodku, też tam córka była odebrać tą zapomogę, także po prostu też zaraz dawali rzeczy, to co mieli, to można było sobie wybrać.
No chodziłem jeszcze.
Po domu czy wokół domu?
W domu byłem, jak wybuch był, to byłem w piwnicy.
Jak pan to wtedy odebrał? Co się stało?
Nie wiedziałem, czy samoloty lądują, czy co, bo jakby 20 odrzutowców szło, taki był szum.
Kiedy pan wyjrzał przez okno, co pan zobaczył?
Ja bym wyszedł, no to widziałem, że płomień na 15 metrów.
O czym pan pomyślał?
Kolejną myśl to była przez ogród, psy powypuszczać, żeby poszły w pole. Bez ogród przeszedłem do syna, ale to syn już uciekł, dziecko i żona jego, i on uciekał w pola. A ja wszedłem jeszcze całe mieszkanie i powołałem i nie ma nikogo, no to bym wyszedł, nie? Powrotem weszedłem na podwórze, idę, tam jest taką bramę metalową i mówię, zobaczę, co się tam robi. Ale już nie doszedłem, bo ja bym może doszedł i otwarł, to by mnie wyrzuciło. I
Psy przeżyły?
jeden zginął, a drugi przyszedł z powrotem, jeszcze kulawy. No i zaś syna nie było i po tym podwórzu chodzę, nie? No ale syn przyjechał tam z kolegą samochodem i mnie i żonę zabrali.
A czy będzie pan chciał mieszkać w pobliżu tego gazociągu?
No a gdzie pójdę? Gdzie pójdę? Jak już tam mieszkam 50 przeszło lat.
A oglądał pan te zniszczenia? Był pan już na miejscu?
Byłem, no jest. To szczęście, że to od tego szczytu to były łazienki, okna od łazienki, bo powylatywały, popalone, nie? A tak to aby były normalne okna, no to by nie było śladu. Wszystko by poszło w dym.
To już chyba nerwowo przez okno do końca życia pan będzie spoglądał.
No nie jest łatwo, po prostu nocami się już nie śpi, także przejeżdżając tam koło tego, no ma się wrażenie, no nie wiem, jest takie wrażenie, że jeszcze może się coś za chwilę stać.
A ten rurociąg zostaje tutaj, tak? Gazociąg.
No ale one zostaną, te rurociągi zostaną, przecież gaz musi dalej płynąć, także no ta usterka zostanie naprawiona, tak samo ta nowa linia gazu no też będzie dalej budowana.
Wy też.
Ja byłem w mieszkaniu, była żona, byliśmy z 12-miesięcznym dzieckiem, także no akurat byliśmy
No zdążyliście pola.
w jadalni i była sytuacja taka, że no ja jeszcze wcześniej rozmawiałem i ktoś mówił, że po prostu już była jakaś sytuacja takiego wybuchu, że w obrębie w zasadzie tutaj ktoś tam z tej firmy mówi, że tych domów nie będzie, jak nastąpi wybuch. I w momencie, jak był ten potężny huk, już zdałem sobie sprawę, że po prostu to już jest gaz. Także zobaczyłem, aby taką łunę ognia, która idzie w naszym kierunku naszego domu, to już no tam to były sekundy, po prostu chwyciłem dziecko, żonę i zaczęliśmy uciekać jak najdalej od ognia, także tam przez pola w zasadzie już boso biegliśmy, bo buty w zasadzie byliśmy w takich sandałach, to pogubiliśmy to wszystko. Uciekliśmy. Już w momencie, gdy żona z dzieckiem jakby byliśmy tak oddaleni, już nawet gdzieś około 400 metrów, 300 od tego, no jeszcze nie byłem taki pewien, czy to jest ta granica takiego bezpieczeństwa, że to dalej nie wybuchnie, bo tam oczywiście idą następne linie gazu. No wtedy zdałem sobie tylko taką świadomość, że jeszcze rodzice po prostu mieszkają z boku i oni tam no prawdopodobnie no też już albo nie żyją, albo po prostu no coś strasznego się za chwilę stanie. Także zostawiłem żonę z tym dzieckiem już w bezpiecznym miejscu, wróciłem się jakby po rodziców. Jeszcze straży w tamtym momencie nie było. Te służby akurat jechały, to były tam no już takie pierwsze minuty tego wszystkiego, ale siła ognia, temperatura już była taka wysoka, że gdzieś w odległości tak 200 metrów już nie dało się jakby dojść do domu rodziców, już czułem ten żar, który był, no po prostu się wróciłem. Zobaczyłem auto sąsiadów, które stało jakby, były tam kluczyki, sąsiad, ja mówię, że no po prostu wsiadłem w to auto, mówię, chodź, jedziemy. No, także wsiadł, bardzo mu jestem za to wdzięczny i pojechaliśmy do domów rodziców, wjechałem tam na podwórze, także no ten żar jakby szedł cały czas, ale auto nas chroniło, wjechaliśmy na podwórze rodziców, wtedy no rodzice tam już byli w takim szoku troszeczkę, ale no weszli w auto. Jeszcze tam była problem taki, że siostrzenica też tam mieszka w tym mieszkaniu i no mama mówi, że po prostu no gdzieś tu była, rozmawiała z nią przed chwilą, ale nie może jej znaleźć, także, ale zdałem sobie sprawę, że no to już są sekundy, także postanowiłem, że jednak odwiozę rodziców tym autem. Odwiozłem.
Już tak powiedzmy w taką jakby strefę i wtedy już przyjechała straż, już były automatycznie te wszystkie drogi zablokowane, nie szło dojść. No, muszę tam podziękować strażakom, bo poprosiłem, no w zasadzie mówiłem, zacząłem się ubierać w ten tam, nie wiem, buty ich czy coś, bo ja byłem boso i mówię, że po prostu jest tam prawdopodobnie osoba, która no za chwilę zginie, jeżeli po prostu nie ratujemy. I no, osłoniłem się aby takim azbestowym, jakby można powiedzieć, ubraniem i poprosiłem tych dwóch strażaków, zgodzili się i poszliśmy jakby w stronę po prostu tego żaru, ale jakby z tyłu budynków, także szliśmy, no znałem tam po prostu rozmieszczenie tych budynków, szliśmy bardzo blisko tych budynków, ale z tyłu, także weszliśmy tam przez tam magazyn rodziców, weszliśmy do tego mieszkania, oczywiście się tam już paliło, to się topiło wszystko. No, sprawdziliśmy z tymi strażakami, że tam nie ma jakby siostrzenicy, no i no, skoro nie ma, to miałem nadzieję, że już po prostu uciekła i żeśmy się wycofaliśmy się, nie? A to już były naprawdę ostatnie sekundy, gdzie tam w ogóle dało się tam, no już ten żar był, nie? Także popalenia pleców, takich rzeczy mam, no ale żyjemy, nie? Także to jest chyba najważniejsze na dzień dzisiejszy. Święta niedługo, wszyscy są załamani, w ciężkiej sytuacji. Także no tutaj no trzeba podziękować po prostu mieszkańcom i tutaj ludziom naprawdę pomagają. To jest naprawdę coś wspaniałego.